Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defense. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie oraz przetestujemy nową jednostkę za Robuxy, a chodzi tutaj dokładnie o Ghost Cameramana, który jest ponoć mega mocny. Więc na pewno sobie go dzisiaj przetestujemy, a jeżeli ty jesteś ciekawy, czy ten Ghost jest mocny, koniecznie byku strzel tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. A i na start odcinka bardzo dziękuję za kupienie wspierającego następującą osobą. Jest tu chyba tylko Nusia, bo w sumie opcja wspierającego doszła wczoraj, więc mega dziękuję za wsparcie i pozdrawiam. No i dobra, Ghost Cameraman, dwadzieścia cztery tysiące damage'a, range dosyć mały z tego co tutaj widzę, cooldown zero cztery, no i D P S, no dobra, kupujemy czterysta Robux, nie jest to jakoś mega dużo, aczkolwiek zobaczymy, czy ta jednostka odda, no, no mam takie nadzieje, ale dobra, to od tego jest dzisiaj ten odcinek, żeby ją przetestować. A jak już tak dzisiaj wszystkim dziękuję, to podziękuję również Majeczka, patrzcie co mi dała. W sumie dał, bo to jest Harry Simon. Naprawdę, Simon, bardzo dziękuję ci z takiego potężnego gifta, bo to jest chyba największy gift, jaki kiedykolwiek dostałem w toilecie, więc naprawdę serdeczne pozdro dla ciebie. No i w końcu będę miał co rozdać widzom, bo mój ekwipunek z tego co widzieliście na ostatnim odcinku, no jest dosyć biedny, ja już praktycznie nic nie mam w E Q. I teraz tak, czy ja chcę przetestować na Endless Modzie tą postać? Mógłbym niby przetestować, ale powiem wam tak, jeżeli ktoś gra Ghosta, no nikt nie gra go na Endless Modzie, no nie wiem, czy są jakieś osoby, które próbują, chyba że jako dodatkowa postać, nie jako taka główne carry. Ja go chcę przetestować jako takie główne carry, które będzie robiło nam całą robotę, czyli osoba, nie wiem, jest nowa w toilecie, nie ma jednostek, ma jakąś na przykład Santę właśnie, ustawmy sobie Santę. Stać go, żeby kupić sobie jeszcze lasera. Lasera to tylko tak na początek giereczki sobie postawimy jednego. No i jednego boostera, bo dostałem go i jego też nie testowałem. Więc jestem ciekawy, jak te boostery działają. A booster nie jest drogi, uwierzcie mi, on nawet tysiące gemów nie kosztuje, chyba bodajże sześćset albo osiemset. No idziemy testować, a nie gadać o tej jednostce ciągle. Dobra, jaka mapa, jaka mapa? Jakieś Toilet City, może Desert? No ale dobra, no wiecie co ja najbardziej lubię, wiecie co ja najbardziej lubię i chcę też tutaj przetestować. Tylko odpalę sobie jeszcze potkę na raz, dwa coiny i wbijamy. Toilet H Q. No hard to raczej damy radę na luzie, bo hard teraz już nie jest ciężki. Spróbujmy tego Nightmare'a. Nightmare może być ciekawy. Czuję, że mogę przegrać, aczkolwiek no nie znam potęgi tej jednostki jeszcze. Może faktycznie ona jest jakaś mega mocarna. Tylko już widzę, że na start kosztuje tysiaka, to dosyć dużo wam powiem. Więc no, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Lasera sobie od razu gdzieś tutaj postawimy, jak dostaniemy kasę. Dobra, mamy laserka postawionego, tysiąc dolarów, no to będę musiał w Santy tutaj inwestować, bardzo dużo widzę. I troszkę w lasera będę musiał zainwestować, bo jednak no Nightmare to te jednostki na początku będą silniejsze, żeby nie przegrać za szybko.
Dobra, kolejna Santa postawiona. No trzeci wave, tu jeszcze nic się niestety nie dzieje ciekawego, cały czas tak samo jak widzicie. Na start gry jak zwykle zarabiamy tylko kaskę, później dopiero będziemy mieć wyzwania. No i ja liczę, że ten gościk sobie poradzi. W ogóle jak on wygląda? On wygląda jak ten podstawowy, jest, zapomniałem jak się nazywa. Cameraman, Boże, co ja gadam? Jak ja zapomnia- mogłem zapomnieć? On wygląda jak taki mega podstawowy cameraman. Czymś się różni? Chyba nie, no nie widzę. Musiałbym go postawić, wiecie? Musiałbym go postawić, żeby porównać. Jeszcze przetestujemy sobie tego announcer cameramana, bo też go jeszcze nie miałem. Nawet to nie jest mój, tylko pożyczony. I on robi to, że zmniejsza nam cooldown y, spelli, tak na przykład jak tu mamy cooldown zero przecinek cztery, od pięciu procent do dwudziestu procent może zmniejszyć. I co najlepsze, co najlepsze w tym wszystkim, co najlepsze, to zaraz przegram w ogóle. Ulepszmy sobie na razie tego, już miałem Santa, ale niech będzie, że tego ulepszę. Yy, najlepsze jest to, że nie mo że mogę więcej niż jednego stawiać, to jest najlepsze. Czyli tak naprawdę jak laser ma zero przecinek dwadzieścia pięć cooldownu, może mieć zero cooldownu. To jest bardzo naprawdę ciekawe. Jak wygląda jednostka, która bije zero na sekundę? Dosłownie zero cooldowna. Czy ona bez przerwy bije? No, zobaczymy. Póki co idzie Mutant Toilet. Przydałoby mi się pięćset dolarów. I teraz tak, gdzie ja mam to stawiać? Hmm, wyłączę na sekundę autoskipa, żeby się zastanowić tutaj, bo chcę wokół postawić tych anonserów i w środku ghosty. Myślę, żeby tu sobie postawić anonserów, tutaj, a tutaj ghosty w takim pasku. I nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Możemy tak spróbować. Ile one w ogóle zajmują? No troszeczkę tutaj zajmują. No spróbujmy, jak się nie uda, to jakoś inaczej. Dobra, póki co Santy i tak, póki co i tak Santy. Dobra, mogę już skipa w sumie. Postawmy sobie pierwszego ghosta po środku muszę, czyli może gdzieś tutaj sobie postawmy. I o jak on wygląda? No to jest taki kameraman, tylko że przezroczysty. No taki duch po prostu. Fajnie, fajnie. Mi się podoba, mi się podoba. Od razu zanim postawię tego anonsera. Musi się ten ghost zmieścić w kółku, więc postawię go tak na przygraniczu praktycznie. O, może tutaj. Ile kosztuje pierwszy upgrade? dwa i pół tysiąca. No nie, no to, to, to wygląda ciekawie ta cena. No nie powiem, ciekawie wygląda ta cena. Więc na pewno jest drogi w upgrade, ale patrzcie jak bije ziomek. No dwa i pół koła damage'a na zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć sekundy. On dosłownie one-shotuje te jednostki. I nie wiem, jak patrzę na damage, czy nie określę tą jednostkę za Robux jako najlepszą jednostkę za Robux za chwilę. Bo jednak dwa i pół tysiąca damage'a na start, jeszcze jak macie te boostery, które zwiększają damage albo zmniejszają cooldown, no patrzcie, patrzcie, on ma aż dwadzieścia trzy koła H P, ale tutaj Ghost sobie z nim radzi znakomicie. Dosłownie pyk, pyk, pyk. Ghościk jest idealny na takie ciężkie jednostki. O, tu mamy boss toilety, one mają bardzo dużo H P, w sumie skipnąłbym sobie i ulepszył go, ale braknie mi pięćset dolarów. Ale patrzcie, patrzcie jak to wygląda przepięknie. piętnaście tysięcy H P, podejdźcie tutaj bliżej i myk dwa i pół tysiąca, znowu dwa i pół tysiąca. Nie, no dobra, Ghościk jest potężny, powiem wam szczerze. On solo sobie z nimi da radę, to się nie przejmuje. Czy ja chcę ulepszyć? No Santy bym ulepszył, ale chciałbym też jego ulepszyć. Dobra, jeszcze troszkę Santy poulepszyłem. W ogóle miałem grać autoskipa i nie gram autoskipa, ciekawe. Teraz sobie jego ulepszę. I potem anonserów na pewno chcę w...
Chcę jak najwięcej ich ustawić, bo z tego co wiem nie ma limitu na nich, nie ma limitu w ogóle. Lasera też mogę na razie ulepszyć, bo tutaj troszkę są problemy, bo mam jednego ghosta na pierwszym levelu, co ja się dziwię, że są problemy. Nie ma co tu się w ogóle dziwić. Ej, wziąłem Repair Drona, no nie, nie wziąłem Repair Drona w ogóle. Halo, co ja widzowie zrobiłem? Nie wziąłem Repair Drona, a tu już mamy problem malutki, jak widzicie. Chyba będę musiał skipnąć niestety, bo jednak jest potężny, ale cooldown ma też potężny, bo sekunda to jest dosyć dużo. Na razie nic nie stawiam, bo mamy lasera, który bije dosyć daleko. No laser, no naprawdę, jako jednostka za Robuxy, dalej twierdzę, że top jeden. Jak Ghost go przebije, będę w szoku. Bo widzicie, tutaj się bałem, że zaraz przegramy, musiałem wyłączyć znowu autoskipa, ale jednak laser solo dał radę każdemu tutaj. I dajmy sobie Ghosta na drugi level i od razu postawmy drugiego, bo nie wiem, czy to nie będzie lepsze, bo te upgrade'y są mega, mega drogie. I mieści się w kółku, mieści się. Dobra, anonsera też sobie tu ulepszymy. A ja to za sekundę jeszcze jednego postawię Ghosta, jeszcze jednego postawimy tutaj. Jeszcze jeden, trzy ghosty, no i trzy ghosty to oddają. No powiem wam szczerze, trzy ghosty oddają, trzy ghosty naprawdę oddają, bo jeden to troszkę za mało był. I nie wiem, czy też się tak nie robi. Dobra, ulepszmy sobie tego, żeby cooldowny miał jeszcze mniejsze. I jaki teraz ma cooldown? zero przecinek osiemdziesiąt pięć sekundy, czyli bardzo dobry. Tak, Santy, no właśnie, Santy, zapominam o nich. Skąd ja mam mieć kasę, jak ja o nich ciągle zapominam? I w ogóle gdzie jest mój Repair Drone? Czemu ja go nie wziąłem? Czemu ja o nim zapomniałem? Jeśli przegram giereczkę, to tylko przez to, że zapomniałem o nim. Dobra, skipnijmy sobie tego wave'a, ulepszmy tu Santy na maksa, no bo już mało kasy dostaję, ja potrzebuję bardzo dużo. W sumie od razu drugiego boostera mógłbym sobie tutaj postawić, więc postawmy. I patrz, Airplane Toilet, trzydzieści koła H P, już nie ma, już nie ma. Dobra, Mutant Toilety dwa zero, czy ja chcę coś tutaj ulepszyć? Chyba nie, chyba na razie dalej patrzymy na te Santy, bo jak widzicie, no trzech ghostów na pierwszym levelu, jeden na drugim, radzą sobie dobrze, tylko no te boostery są ważne dosyć, bo jak widzicie, skracają tutaj cooldown elegancko z jednej sekundy na zero osiemdziesiąt pięć. Co robi dużo i uwierzcie, cooldowny jeszcze ulepszymy na pewno. W sensie tych anonserów i to będzie jeszcze potężniejsze. Postaram się, żeby było zero sekund cooldowna. Dobra, w sumie ulepszę już go teraz, tego też ulepszę sobie, żeby nie było na pewno problemów. I czekajcie, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, udało się. Jaki ghost ma cooldown teraz? Aha, dobra, nie załadował się boost, bo stuna mieli. No tak, zapomniałem. zero osiem sekundy, okej. A i proszę też mnie obrażać, że jestem nubkiem, no bo jestem nubkiem, przyznaję się, jestem nubkiem, bo jak kiedyś grałem codziennie w toileta bez przerwy, to teraz tak troszeczkę mało co. Wow, kto tu się w ogóle przedostał? Co to za toilet? Dobra, on chyba nam nie zrobi problemu jakiegoś. Cat, w ogóle co to za ziomek? Dobra, przeszedł dalej, nie no wiecie co, na wszelki wypadek postawię tutaj jednego ghosta, wiecie? Nawet nie wiedziałem, że taka jednostka istnieje, ale jak ona zasuwała!
Nie dość, że mam Green Lasera, który tutaj, jak widzicie, slowuje, to i tak on zasuwał potężnie. I to jest to właśnie, nie gram za dużo, miałem przerwę dwa miesiące i nawet połowy tych jednostek, które tutaj są, nie znam. W sumie to kiblarzy, bo jednostek też nie znam połowy, bo są jakieś maze i tak dalej. Dobra, Giant Blind Toilet, trzysta pięćdziesiąt pięć koła H P. Pokaż mi, jak tutaj zejdziesz przy trzech ghostach, z czego one są na pierwszym levelu dalej. Uwaga, uwaga, pokazuję wam, patrzcie, dwieście pięćdziesiąt koła, dwieście czterdzieści koła, dwieście trzydzieści i myk jak schodzi. Bardzo ładnie, bardzo ładnie sobie radzą te ghosty i to tylko trzy i to jeszcze nie zlevelowane. Możemy w sumie skipnąć, jednak nie gram autoskipa, trochę się boję. Wiadomo, że Merez no to gra bez przerwy w toileta, jest gigakoksem, ja jestem nubkiem, ja, ja troszkę oduczyłem się od tej gry, ale spokojnie, spokojnie, w planach mam niedługo pograć trochę dłużej, być trochę lepszy i wtedy już na chillku będę prosem. No i znowu ten kod idzie, kod się teraz nie przedostał, to najważniejsze. Sprzedajmy tego, postawmy kolejną Santę, jeszcze trzy ulepszenia i mamy na maksa i mogę w końcu upgrade'ować te ghosty. No i tutaj dostali stuna nasze ziomki, no nie. I chyba będą problemy prawdopodobnie, tak, są problemy i to mocne. Airplane się jeden przedostał, nie może to tak być, jednego tutaj postawię, ulepszę go na maksa praktycznie, bo nie może tutaj Airplane nam zniszczyć rozgrywki, baza nie może nawet dostać jednego H P mniej. Dobra, U F O Toilet, jak wygląda U F O Toilet? U F O Toilet, no jest praktycznie niszczony, tylko no jak widzicie ghosty, dwudziesty wave, no już sobie troszkę nie radzą, bo na pierwszym levelu dalej. Więc spokojnie, zaraz je ulepszymy, tylko potrzebuję no, no Santy na maksa, Santy na maksa ulepszyć i potem już ghosty. W ogóle one dostają stuna? Bo jeszcze ani razu nie widziałem, jakby one dostawały stuna, tylko anonserzy co chwilę dostają. Więc możliwe, że ghosty właśnie przez to, że są niewidzialne, nie dostają tych stunów. Co jest naprawdę dużym plusem na tą jednostkę, serio. Jeżeli dobrze mówię oczywiście, no bo ja nie wiem, czy one dostają stuna czy nie, ale aktualnie no z tego co widzę, no nie dostały ani razu jeszcze do dwudziestego wave'a. I tu już mamy problemy małe, muszę ulepszać ghosty, bo są za słabe totalnie. Ulepszmy sobie ghościka. Anonsera też bym ulepszył, ale lepiej postawić jeszcze jednego ghościka tutaj i od razu go ulepszyć, bo jak widzicie, no trochę tutaj przechodzi jednostek i to są silne jednostki, dwudziesty trzeci level Nightmare. No tu już nie jest tak łatwo. Uwaga, czy ghosty sobie dadzą radę? No i patrz, on ani jeden nie dostaje stuna, więc chyba nie mogą dostać stuna. Tak mi się bynajmniej wydaje. No i troszkę się tutaj ich przedostało, ale mam nadzieję, że laser ich dobije. Jedyne, co mnie w tych ghostach boli, to tylko to, że range jest fatalny. A jakbyście też nie wiedzieli, te ghosty zostały znerfione, bo one biły zdecydowanie mocniej, tylko były właśnie za mocne i Telanthric trochę zmniejszył ich damage i cooldown. A, poczekajcie, bo tu znowu są problemy. Sprzedałem Green Lasera, tutaj muszę go od nowa stawiać. Nieźle, Droverku, nieźle. Od razu ulepszę, od razu go na maksa. No mam nadzieję, że nie przegramy.
Jeden U F O się pewnie przedostanie, no bo Toilet wątpię, Minigun Toilet też wątpię. Chociaż dobra, tu jeszcze drugi laser bije, dobra, raczej damy radę tutaj. Dobra, szybko stawia, st-, strzelamy lasera, ulepszamy ostatnią Santę, która to jest na maksa i mamy wszystkie Santy na maksa, dopiero na dwudziestym piątym wave'ie, ale spokojnie, teraz już maksujemy max jak się da ghosty. I tych anonserów, zobaczymy, ile teraz tu skrócą, w sumie mogę ich na początku nawet, bo są tani w ulepszeniu. Ciekawe, jak ich będzie właśnie cooldown wyglądał. Dobra, dajcie mi jeszcze czterysta dolarów, czterysta dolarów, proszę was bardzo. Ej, dobra, ja chyba coś się skapłem. Bo tu mamy cooldown blu-, boost minus dwadzieścia procent, tu mamy cooldown boost minus dwadzieścia i tu minus dwadzieścia. A Ghost ma ciągle zero osiem. Ja muszę zaraz coś sprawdzić. Ulepszę jednego na maksa. W ogóle który ma tu pierwszy level? Jest jakiś z pierwszym levelem? Nie ma. Chcę jeszcze jednego postawić, żeby zobaczyć, ile kosztuje i jakie daje na od początku do końca. Tylko ciekawe, czy nas będzie stać, bo to drogie ulepszenie będzie. Więc uzbierajmy jeszcze trochę kasy. Wiadomo, że nie wszystkie są w dystansie, ale nie no, chociaż tutaj każdy jest w dystansie. Okej, pierwszy level Ghosta zero osiem cooldowna, drugi level siedem tysięcy damage'a, dalej zero osiem. Ulepszmy go na trzeci level, zobaczymy, jak to teraz się zmieni. Pyk, ulepszamy na trzeci, zero sześćdziesiąt cztery. To i tak dalej nie jest to porównanie, o które mi chodzi, zaraz się dowiecie dokładnie. Dobra, skipnijmy w sumie, ulepszmy kolejnego za sześć tysięcy, zero czterdzieści osiem cooldownu, okej. Teraz już dwanaście tysięcy upgrade, dosyć dużo bym powiedział. Bo godly jednostki tyle kosztują w ulepszeniach. Okej, idzie dual, w sumie możemy już skipnąć, ulepszamy za dwanaście tysięcy, czy to będzie ostatni upgrade, uwaga, nie, jeszcze jest za dwadzieścia tysięcy. A no tak, bo dwadzieścia cztery tysiące on bije damage'a, faktycznie. dwadzieścia cztery tysiące co zero trzy sekundy. No ja nie wiem, co jest z tymi tutaj ziomkami z tyłu. On bez tych boosterów ma zero trzy sekundy będzie miał. Coś tu nie działają mi te boostery. Widzowie, pomóżcie w komentarzach, ja jestem nowy, ja pierwszy dzień gram. O co tutaj chodzi? Coś jest popsute czy co? Bo z tego, co widziałem na jakimś zagranicznym YouTubie, gościu postawił ich kilkanaście, czy kilka choćby, i jednostki miały zero cooldownów, chyba że na goście to się nie liczy. To jest też dobre pytanie. Ciekawe, jakby to na laserze działało. Spróbuję zaraz tego lasera przestawić, ale tak będę miał więcej kasy. Na razie zbieram do dwudziestu tysięcy, żeby ulepszyć go na maksa. Ja tak w sumie narzekałem na ten range, bo nie jest duży, bo dwadzieścia, ale jak ulepszymy sobie go na maksa i gramy na przykład takie mapy, to dosyć jest duży, bo już bije jednostki praktycznie z respa, jak go postawimy tutaj. Więc jak ktoś gra na przykład tylko tak jak ja Toilet H Q, to taki gościk będzie mu oddawał, jeżeli będzie ustawiał tak jak ja w tym miejscu je. No i ulepszę oczywiście wszystkie na max, no bo ja mam jednego póki co. No ale dobra, zero trzydzieści dwa cooldowna, ono mia-, on ma zero trzy albo zero cztery, w sumie nie, no czekajcie, sprzedam jednego anonsera, zobaczymy coś. Uwaga, zero trzydzieści dwa, sprzedaję jednego, zero trzydzieści dwa, sprzedaję jeszcze jednego, na przykład tego. Dalej ma zero trzydzieści dwa.
Czyli chyba Telanthric niestety naprawił to, bo było coś takiego, że im więcej stawiasz... A nie, czekajcie, jeszcze coś sprawdzę sobie, jeszcze coś sobie sprawdzę. Postawię sobie dwóch tutaj, oj, zepsułem, mogłem na razie nie stawiać. zero dwa cooldowna, uwaga, postawię sobie pierwszego, pyk, pyk, pyk. zero szesnaście, postawię sobie drugiego, pyk, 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 ulepszmy na maksa. zero szesnaście, okej. Czyli teraz po prostu jest limit, że jeden announcer tutaj i na, działa na wszystkie jednostki, maksymalnie może być minus dwadzieścia procent cooldownu. A wtedy dało się ich stakować i dało się nawet zero sekund. I to było naprawdę potężne, naprawdę. Wyobraźcie takiego ghosta, co nie ma w ogóle cooldownu. Przecież on by był za mocny. Się trochę nie dziwię Telanthricowi, że to usunął. No ale szkoda, szkoda, bo chciałem to na odcinku przetestować. Dobra, możemy ich sprzedać, bo się nie przydadzą. Ulepszmy sobie ghościki nasze przepiękne. No i też mogę powiedzieć, że jak na początku sobie troszkę nie radziliśmy i musieliśmy tu ciągle lasera, bo mieliśmy zagrożenie stawiać, to teraz jak już jest taki trzydziesty wave, na spokojnie, ten gościk radzi sobie z każdym na Nightmare'ze. Już są też zresztą bardziej ulepszone, bo mają czwarty level, tu szósty level, tu jeszcze trzeci troszeczkę, muszę, muszę go ulepszyć za sekundę. No to jest różnica niż pierwszy, jak wtedy mieliśmy. No zresztą patrzcie, patrzcie, tu idą jakieś silniejsze jednostki, pyk, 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 do spanka, Welder Toilet do spanka, Dual Rocket do spanka, no i Toxic to już to jest formalność, skipujemy, ulepszamy. A to jeszcze nie są wszystkie ulepszone na maksa w ogóle. A ja tak gadam, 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 a nie mam autoskipa. Weźmy sobie autoskipa, ustawmy, zobaczmy, jak to będzie na autoskipie, bo już go wyłączyłem dawno i tak bez autoskipa dziwnie jest. No ale widzicie, tutaj jednostki fajnie, nie przechodzą jakoś dalej. Szkoda, że ten announcer dostaje stuna, ale dobra, no drona nie wziąłem, moja wina. No i w sumie ten announcer wam w ogóle nie jest potrzebny, tak teraz patrzę. Bo no, no, no skraca tutaj, patrzcie, ile skraca, ile on tu skraca, dwadzieścia procent, no może być, ale nie jest jakiś mega O P. Ulepszmy sobie kolejnego tutaj. Pyk, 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 czy dają radę? Chyba dadzą radę, mi się wydaje. Chociaż widzowie, wiecie co? No ja jestem jednak botem. Myślałem, że na luzie dadzą sobie radę z autoskipem, a tutaj widzę, że możemy przegrać, jak będziemy mieli ciągle autoskipa. Czyli jednak trzeba to na spokojnie robić, póki nie są jeszcze ulepszone na max. No ale dobra, nie, nie przejdą dalej, bo tu jeszcze mają range'a na szczęście. Ale no faktycznie, bez autoskipa Nightmare, no te ghosty nie dadzą sobie radę, chyba że jakby był na maksymalnym levelu. A póki co, no nie stać mnie na to jeszcze. No ale jeżeli chodzi bez autoskipa, no to radzą, jak widzicie sobie tutaj świetnie. Z autoskipem trochę gorzej póki co. Podsumowując, jeszcze nie ulepszyłem ich na maksa, ale mogę już powiedzieć, że na Endlessa same ghosty, no niedaleko byśmy na pewno doszli. Nie są jakieś mega mocne na Endlessa, ale jeżeli ktoś jest nowym w ogóle graczem, totalnie nowym, Uznajmy, ma zero coinów, ma zero diamentów, ma przykładowo na koncie tysiąc robuxów. To mogę mu polecić tak. Kup sobie pakiet za trzysta Robux, chyba dwieście diamentów tam jest albo trzysta. Za to kup sobie Santę, żeby ci farmił gemy, albo weź od kolegi, bo to jednostka, która nic nie kosztuje. On jest praktycznie, no, no, no to jest chyba najtańsza jednostka w grze, bo Santę każdy ma. Kup sobie Ghosta za czterysta, to już mamy siedemset, no i do tego Green Laserka. Trzy jednostki starczą ci zupełnie. Nie musisz mieć tego anonsera, on ci jakoś dużo nie zmniejsza, tylko dwadzieścia procent. No jest to faktycznie trochę dużo, ale jeżeli jest dużo ghostów w jednej linii, to nie robi jakiejś różnicy, powiem wam szczerze. Więc no taki pakiet za tysiąc robuxów, żeby zagrać sobie dla początkującego, jest spoko. Jeszcze jak masz poteczki, no to tak średnio, no ja tu trochę przedłużam, ale no pół godziny pewnie będzie trwał twój mecz, więc takie dwa winki na Nightmare'ze, a na hardzie to już w ogóle dasz dwadzieścia minut pewnie radę, no bo na hardzie jest zdecydowanie łatwiej. A różnicy w coinach nie ma dużej, bo tam jest chyba dwieście czy czterysta coinów więcej. No to nawet trzy giereczki dałbyś radę na takim buściku. Więc taki farmiacz kaski, jakbym ja to nazywam. czterdziesty czwarty wave, ulepszmy sobie kolejnego by the way Ghosta, bo tutaj mam kaskę. No nie, no dobra, no bez skipa dajemy radę, no nie ma co tutaj gadać, nic nie robię praktycznie. Tylko ulepszą te ghosty, tylko właśnie minusem jest to, że faktycznie biją damage, fajny cooldown nawet jest, range nie jest tragiczny, no ale koszt upgrade'ów jest potężny, no. Od zera do końca to chyba z czterdzieści koła kosztuje taki upgrade. No i oficjalnie mamy full team ghostów na szóstym levelu. Skipujemy sobie pięćdziesiąty wave i powiem wam szczerze, jestem nawet w stanie pokusić się o zdanie, że z tymi ghostami, no i w sumie jednym laserkiem i santami, jesteście w stanie zrobić Nightmare'a na autoskipie, albo przynajmniej połowę gry autoskipa, większą. Tylko od razu musicie, wiecie, ulepszyć santy, żeby było stać na ghosta. Ja zamuliłem tym, że stawiałem jak najwięcej announcerów, którzy nie działają i tego nie wiedziałem. Zresztą patrzcie, dwa i pół miliona jak schodzi. On nawet się nie przedostał trochę dalej, a już pół H P mu ściągnęliśmy. Więc naprawdę te jednostki biją potężną ilość damage'a. Tylko no ja troszkę zamuliłem, santy dopiero chyba na dwudziestym piątym levelu ulepszyłem, gdzie powinienem na, nie wiem, dziewiętnastym albo piętnastym. No bo tych anonserów ulepszałem, nie wiedziałem, że oni się nie stakują, no ale wygrana jest, jest, troszkę dłużej zajęło, zajęło, ale ghosty spoko. I tak podsumowując, oceniam je jako siedem na dziesięć, szczerze naprawdę mi się nimi dobrze grało. Jedna z lepszych jednostek, no dron dalej, dziewiąteczka, nie wiem czy wam mówiłem, laser to jest dyszka, laser najlepszy, Mace'em, Mace tutaj nie grałem, Flamethrower, ej on też jest nowy. Mogłem sobie go kupić do odcinka, tylko nawet nie wiedziałem, że taka jednostka jest. No ale dobra, bądź co bądź. Ja dziękuję wam za oglądanie, ale jeszcze przed końcem na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie mordeczko ci gratuluję. Przyjmij mnie do znajomych oraz jakoś się skontaktuj ze mną na Robloxie w sprawie wręczenia nagrody. Ja jeszcze jedyne co mogę zrobić na zakończenie to spróbować dropnąć i mityk. No i dobra, no i tyle. To macie dzisiaj do wygrania. Titan Cinema Man.
Jeżeli chcecie go oczywiście wygrać, musicie napisać po prostu, nie wiem, Titan i wasz nick w komentarzu. I w następnym odcinku ogłosimy zwycięzców. Jeszcze spróbujemy może coś dropnąć. Jedno podejście i nic. No ale mamy jednego Titana. Nie ma tragedii. Póki co to na tyle. Odmeldowuję się. Siemano!